Dzisiaj kilka słów o trójfazówce niesymetrycznej. Jeżeli chodzi o samo pojęcie niesymetrycznej, układu, nie obwodu układu niesymetrycznego, to oznacza, że albo moduły bądź też kąty przesunięcia tych modułów napięć zasilających są różne od siebie, albo też impedancja każdej fazy odbiornika jest różna. Weźmiemy, przeważnie spotkacie się z tym drugim, czyli napięcie zasilania będzie nadal symetryczne, czyli układ zasilający. Odbiornik będzie nadal symetryczny, natomiast odbiornik będzie już niesymetryczny i taki też układ już macie tutaj przygotowany z grubsza do obliczenia. Zajmiemy się układem trójkąt, trójkąt, ponieważ on jest nieco, w mojej, przynajmniej w mojej opinii, nieco bardziej skomplikowany niż układ gwiazda-gwiazda. Nie mamy tutaj już zależności tych pierwiastków z trzech, jeżeli chodzi o prądy przewodowe i prądy fazowe. I to jest w trójfazówce symetrycznej było coś takiego, czyli przewodowy, czyli w tym miejscu był pierwiastek z trzech większy niż fazowy, czyli prąd w tym miejscu. Ale w trójfazówce takiej, czyli już w układzie niesymetrycznym, o tym możecie zapomnieć. Musimy korzystać z prawa Kirchhoffa, ale o tym za moment. Natomiast jeżeli chodzi o sam układ niesymetryczny gwiazda, gwiazda, tutaj mamy do czynienia z, tutaj z tymi punktami neutralnymi, między którymi występuje tak zwane napięcie niesymetrii. Gdzieś tu po drodze Wam wrzucę wzór. I każde napięcie fazowe, czyli aby otrzymać napięcie na przykład A, czyli napięcie między tym punktem a naszą fazą, należy pomniejszyć to napięcie zasilania o napięcie niesymetrii i dopiero z tego napięcia policzyć tutaj ten prąd przewodowy, a prąd przewodowy jest też prądem fazowym, jeżeli chodzi o układ gwiazda-gwiazda. Gdzieś tutaj Wam rzucę po drodze wzory, żeby Wam to nie uciekło. I to takie są w takim dużym skrócie takie różnice, jeżeli chodzi o układ gwiazda-gwiazda i trójkąt-trójkąt, tylko układy niesymetryczne. Wracamy do naszego trójkąta. Dobrze by było sobie ostrzałkować ten obwód na początek, czyli prądy fazowe, przepraszam, prądy przewodowe. Prądy przewodowe Napięcia międzyfazowe U A B, U B C, U C A. Oznaczymy sobie jeszcze węzły, bo to zaraz się może przydać, i prądy fazowe, czyli I A B, I B C i C A. I C A. Samo strzałkowanie jest tutaj umowne, więc tu w to nie wnikamy. No i co? Bierzemy się za to zadanie już powoli. Dobrze by było mieć na początek impedancję każdej fazy, czyli to, co się znajduje między no, naszymi węzłami, między naszymi fazami. Z A B. Między tym a tym, między tą fazą a tą mamy rezystor. Mamy rezystor, jeszcze tylko może zerknijcie na dane. R, X L, X C po dwadzieścia, napięcie przewodowe, napięcie międzyfazowe czterysta woltów. Yy, jedziemy w takim razie. Z A B, między tymi fazami jest tylko rezystor. Od razu tę impedancję proponowałbym Wam zawsze sobie zamienić na postać wykładniczą, bo to ułatwi Wam życie i ułatwi Wam za moment liczenie prądów. B C. B C, czyli jesteśmy tutaj, mamy cewkę. Cewka w postaci zespolonej to jest J X L, czyli w naszym przypadku J dwadzieścia i to w postaci wykładniczej będzie wyglądało E do J dwadzieścia, E do J dziewięćdziesiąt, C A, czyli tutaj macie kondensator, czyli w postaci zespolonej to jest minus J X C, czyli minus J dwadzieścia, w postaci wykładniczej tak. To już mamy przygotowane. Rozpiszmy sobie jeszcze obok nasze napięcia. Tak jak wspomniałem, w praktyce będziecie się przeważnie spotykać z, ze źródłem symetrycznym. I tak, napięcie U A B, B C, C A. czterysta, E do J zero, czterysta, E do J minus sto dwadzieścia, czterysta, E do J sto dwadzieścia. Mamy już napięcia. Liczmy więc nasze prądy fazowe. I A B, czyli U A B, przez Z A B. Oczywiście wszystko jest tutaj liczbami zespolonymi, także to też wypadałoby tutaj pozaznaczać. Yy, czyli mamy czterysta E do J U A B zero przez Z A B dwadzieścia E do J zero, dwadzieścia E do J zero. <clears throat> No i pewnie otrzymujemy jakieś dwadzieścia E do J zero, czyli po prostu dwadzieścia. Te prądy też proponowałbym Wam od razu sobie potem wyprostować do postaci, przekształcić, może nie wyprostować, do postaci algebraicznej, czyli tym wzorem moduł Z i w nawiasie cosinus phi plus j sinus phi i B C, czyli U B C, Z B C, U B C minus sto dwadzieścia, Z B C. No, czterysta przez dwadzieścia, dwadzieścia, E do J minus sto dwadzieścia przez E do J dziewięćdziesiąt to jest minus sto dwadzieścia minus dziewięćdziesiąt, E do J minus dwieście dziesięć. Z I I C A, czyli U C A przez Z C A. sto dwadzieścia, nie minus, czyli czterysta E do J sto dwadzieścia wrzucamy Z C A, czyli dwadzieścia E do J minus dziewięćdziesiąt, dwadzieścia E do J dziewięćdziesiąt, moduł znowu jest dwadzieścia, bo czterysta przez czterysta, sto dwadzieścia przez minus dziewięćdziesiąt, czyli sto dwadzieścia plus dziewięćdziesiąt, czyli E do J dwieście dziesięć. Zamieniamy sobie to na postać algebraiczną, czyli cosinus minus dwieście dziesięć razy dwadzieścia, mamy minus siedemnaście trzydzieści dwa i sinus minus dwieście dziesięć, czyli pół, pół razy dwadzieścia plus J dziesięć. Powtarzamy operację dla plus dwieście dziesięć, czyli cosinus dwieście dziesięć To jest znowu minus, czyli minus siedemnaście trzydzieści dwa i sinus dwieście dziesięć to jest minus pół, czyli minus J dziesięć, bo pół razy dwadzieścia da nam dziesięć. <clears throat> W ten sposób mamy już prądy fazowe, czy to w postaci wykładniczej, czy to w postaci algebraicznej, ale my dążymy do poznania też prądów przewodowych. Jeżeli weźmiemy sobie teraz poszczególne węzły na tapetę, to będziemy mogli o, wyznaczyć z nich równania wynikające z pierwszego prawa Kirchhoffa, prawa Kirchhoffa, z tym, że no, tak jak już wspomniałem, nie ma tutaj tej zależności i o tym trzeba pamiętać, dlatego musimy do tych równań podstawić nasze prądy fazowe i dopiero potem wynikiem, w wyniku zastosowania pierwszego prawa Kirchhoffa otrzymacie prądy przewodowe. Jedźmy w takim razie. Węzeł A. Do węzła I A, do węzła I C A, od węzła I A B. Do węzła I A, do węzła I C A, od węzła I A B. Przekształcamy to równanie, bo przecież A B mamy, C A mamy, I A szukamy. Czyli I A B odjąć I C A. I w ten sposób obliczycie sobie po podstawieniu tych danych tutaj już I A. To samo robimy dla węzła B. Dla węzła B do węzła I B, do węzła I A B, od węzła I B C, czyli I B to jest I B C odjąć I A B. I dla węzła C, i dla węzła C. I znowu do węzła I C, do węzła I B C, od węzła I C A, czyli to jest I C A odjąć I B C. No to podstawiajmy I A i A B, czyli dwadzieścia odjąć C A, odjąć, czyli tutaj musimy sobie te znaki zamienić. Otrzymamy coś takiego. I B, I B C odjąć I A B. I dla węzła C I C A Odjąć I B C. Odejmujemy, czyli tutaj mamy zamianę znaków. J dziesięć. No i wróćmy, wyprostujmy jeszcze te nasze działania. Czyli mamy dwadzieścia dodać siedemnaście, trzydzieści dwa dodać J dziesięć, czyli trzydzieści siedem, trzydzieści dwa, J dziesięć. Potem mamy minus siedemnaście, minus dwadzieścia, czyli minus trzydzieści siedem, trzydzieści dwa plus J dziesięć. I potem mamy minus siedemnaście, plus siedemnaście, trzydzieści dwa i minus J dwadzieścia w takim dużym przyspieszonym tempie, ale ze względu na to, że samo rozwiązanie działania dosyć, rozwiązanie zadania dosyć długo zajmuje, dlatego też staram się to maksymalnie streścić, a zawsze możecie otworzyć sobie film kilka razy i do tego wrócić. No i mamy nasze prądy. Mamy nasze prądy, natomiast czasami pojawia się jakieś pytanie typu, jeżeli byłby tu włączony amperomierz, ile on pokaże? No raczej nie pokażę Wam tyle, dlatego żeby obliczyć wskazanie amperomierza, yy, dobrze by było zamienić to jeszcze na postać wykładniczą. No to znowu bierzemy sobie, bierzemy sobie yy, moduł z tego wyrażenia, czyli tak, kwadrat pierwszego, dodać kwadrat drugiego i pierwiastek z tego, czyli otrzymujemy trzydzieści osiem, sześćdziesiąt cztery E do J. Y, obie rzeczy są, czyli część rzeczywista, część urojona są dodatnie, więc y, kąt przesunięcia fazowego tutaj, jeżeli chodzi o ten prąd, jest w pierwszej ćwiartce. Y, liczmy, liczmy w takim razie, czyli z arkusa kosinusa na przykład część rzeczywista przez moduł i mamy, że ten kąt przesunięcia fazowego to jest około piętnastu stopni. Jak popatrzycie teraz na te liczby, okaże się, że moduł za prądu I B jest taki sam. Natomiast co się dzieje z kątem? Część urojona, część, przepraszam, część rzeczywista jest ujemna, część urojona jest dodatnia, co sprawia, że kąt ląduje nam w drugiej ćwiartce yy, układów współrzędnych, czyli to będzie sto osiemdziesiąt odjąć piętnaście stopni, czyli sto sześćdziesiąt pięć, jeżeli dobrze liczę. sto sześćdziesiąt pięć stopni. No i I C jest tylko minus J dwadzieścia, więc moduł z tego to jest dwadzieścia po prostu, a kąt jest minus dziewięćdziesiąt stopni, bo to pokrywa się z częścią ujemną osi Y, z osią, no z częścią ujemną osi Y, może w ten sposób, jeżeli chodzi o układ współrzędny, dlatego tam jest ten kąt minus dziewięćdziesiąt. Mamy moduły, mamy kąty przesunięcia fazowego. No fajnie by było jeszcze odnaleźć się w tych wykresach. No i dobrze by było też te wykresy realizować, znaczy rysować za pomocą no, dokładnego jakiegoś urządzenia. Mam tu na myśli po prostu yy, kątomierz. Dobrze by też było rysować je yy, też na papierze milimetrowym, gdzie możecie przyjąć jakąś długość modułu yy, i tak dalej. Yy, sporządźmy sobie więc taki wykres. No i cóż, zaczynamy od źródła znowu. Nasze źródło, źródło było symetryczne. A może zaszalejmy. Trochę miejsca będzie. Nasze źródło było symetryczne, więc sobie takie źródło rysujemy. Mamy nasze napięcia U A B, U C A, U B C. Następna rzecz to jest wyrysowanie naszych prądów, tylko musimy mieć kąt przesunięcia prądu względem naszego napięcia. Kąt przesunięcia prądu względem naszego napięcia, czyli to są te, te kąty. I teraz tak. To mogą, możecie przesuwać te kąty względem tych napięć, albo możecie zaznaczyć na w układzie współrzędnych to.
I tak Wam powinno wyjść mniej więcej to samo. Yy, jedźmy w takim razie. I A B to jest dwadzieścia. Yy, o, to powinniście zaznaczyć, tak, bo tu jest kąt widoczny. dwadzieścia, więc się okazuje, że I A B nie jest przesunięte. I tu mamy I A B. I A B. Idziemy dalej. I B C to jest minus sto dwadzieścia, minus dwieście dziesięć. dwieście dziesięć. Wszystkie prądy mają ten sam moduł, to oznacza, że też powinny być na wykresie wektorowym, długości wektorów na wykresie powinny być takie same. B C dwadzieścia minus dwieście dziesięć. No to jedziemy. Minus dwieście dziesięć yy, albo sto pięćdziesiąt. dwieście dziesięć albo sto pięćdziesiąt, coś takiego. Yy, tutaj były trzy centymetry, więc też dobrze byłoby, żeby te trzy centymetry były tutaj. I to był drugi prąd, czyli I B C. I teraz jak popatrzycie, mam pod ręką ekierkę. I teraz tak, zaznaczaliśmy ten prąd, czyli I B C, sugerując się tym naszym już wynikiem, czyli że ten prąd jest przesunięty o minus dwieście dziesięć stopni i to ma odpowiadać przesunięciu tego napięcia, tego napięcia o kąt dziewięćdziesiąt stopni. Czyli to napięcie I B C, U B C jest przesunięte o dwieście dziesięć, o sto dwadzieścia. I B C jest przesunięte o minus sto dwadzieścia, a ten kąt jest jeszcze przesunięty, kąt tego, tego prądu fazowego, fazowego jest przesunięty jeszcze o dziewięćdziesiąt stopni. Idziemy dalej, czyli I C A. I C A to jest dwieście dziesięć stopni, dwieście dziesięć albo minus sto pięćdziesiąt.
Czyli dwieście dziesięć albo minus sto pięćdziesiąt. Jesteśmy tutaj. I C. I C A i też kąt przesunięcia między tym napięciem a tym prądem miał wynosić minus dziewięćdziesiąt stopni. Mamy tutaj nasze minus dziewięćdziesiąt. Co dalej? Prądy fazowe narysowane, no to teraz wypadałoby jeszcze wyznaczyć prądy międzyfazowe. Prądy przewodowe, nie prądy międzyfazowe już. Czyli I A B odjąć I C A, czyli najpierw C A odkładamy sobie tam. To jest nasz minus I C A. Teraz stosując zasadę równoległoboku, no będzie ta zasada troszkę na oko zastosowana. Albo i nie. trzydzieści stopni. trzydzieści stopni. I mamy tutaj I A. Widzicie, jak kąt przesunięcia fazowego wynosił w granicach piętnastu stopni, około oczywiście, bo wszystko jest obarczone jakimś względem, ale piętnaście stopni i to jest ten kąt w tym miejscu. Jedziemy dalej. I B to jest I B C odjąć U A B, czyli U A B odkładamy z minusem w drugą stronę i dodajemy do B C. B C mamy tutaj. Tutaj wydaje mi się, że jest ile? No właśnie, w granicach trzydziestu stopni, czyli tutaj gdzieś.
No to jeszcze należałoby to połączyć. Mniej więcej nam to wyszło i tu mamy prąd I B. Teraz prąd I C to jest I C A, czyli kąt I C A. No i nawiasem mówiąc sto sześćdziesiąt pięć stopni to jest ten kąt tu. I C. I C A mamy tutaj. Odjąć B C. Odjąć B C, czyli tak, najpierw B C z minusem, czyli tutaj to jest nasze I minus I B C i potem dodajemy to do tego. No, <laughs> to już niestety na oko zrobię, czyli tu odkładam ten bok, czyli trzy centymetry. Jest najgorzej, prawie wyszło. trzy centymetry i tu, aj, miało być tak pięknie, dobra, trochę poleciało. I tu jest nasze I C. I C minus dziewięćdziesiąt stopni, czyli tutaj. Tak jak widzicie, tak to wygląda. No dosyć sprawnie i szybko starałem się to zrobić, ale niestety z trójfazówką już tak prosto wesoło nie jest. Do usłyszenia następnym razem.